Statik. Testować.
Push up, left side push up.
W razie czego Rotar 25% brama, nie?
Znaczy już wbijamy, wiesz? Do tego do Beja zaraz.
Zara przyjdę.
No i level drop. Hech.
Hech, ale fajnie. Giną.
Dobra, weszli teraz szybko ten do czempiona. Wbijamy.
Wiesz,
Która brama jeszcze niech mi powie Firgen.
Co?
Czekajcie.
Górna.
Na górze.
Lecimy. Wbijamy do środka.
I tam są
I na Wejlu wylećmy przez nich przez bramę, jak będą bić.
Puszujemy.
<laughs> Puszujemy, puszujemy dalej, chłopczyki.
Napiszcie ktoś na tym, napiszcie na soju, żeby się zatrzymali, póki, żeby tam nie wbijały.
Brama jest, dopiero zaczęli bramę bić. Spoko, czekam przed bramą. Tylko wam wejdę lecę przed wyjściem.
Ale oni
A nikt nie wchodzi na mury. Gdzie plecy?
O, są u góry. Cały zerci idzie teraz z góry na ten, na dół.
Dobra, najpierw tych zabijemy. Might.
Wejdę na bramę i zaraz.
Wejdź na bramę. Jest, wbijamy.
Jest.
Puszujemy.
O kurwa. <laughs> Myślałem, że to będzie zabawa jakaś.
Po lewej jest więcej.
Jeszcze ci się nie wczytali.
To już nie zdążę.
Dobra, gdzie jest tamta reszta? Gdzie jest reszta?
Wiesz co, na samej górze teraz będą schodzili na dół.
Z lewej strony patrzą na gate'a.
Na dół, która brama?
To
Tam co wchodziliście, no.
Dobra, widzę ich, widzę ich. To zrobimy to samo. Mamy drugiego meska, więc no problem.